Nie. Cześć, przyjacielu.
Cześć, mogę zobaczyć? A, bo tu się można łatwo wyjebać, tak? Rozumiem. Dobra. O Jezus, to jest straszne.
To jest dziewczyna.
Nie, ty musisz to.
Powiedz mi właśnie, lewą nogą tu?
Nie.
O, no pokaż mi.
O.
Pod kątem. Okej.
Nie ogarniesz tego, Tomek.
Okej, pewnie nie ogarnę, ale jestem ciekaw.
To jest dla dziewczyn.
Ja na zwykłej nigdy nie jeździłem, więc... Czyli stoję prawą bokiem i ja się wyjebię. Jak nic. Tak? I potem...
Hopa, hopa, o! Hopa, hopa, o! Hopa, hopa, o! O, a, o, a, o! Brawo, brawo, Tomek. Świetnie, Tomek.
Okej.
Dobrze ci idzie.
Dobra, poczekaj. No, bo ja nigdy takich rzeczy nie robiłem, nie? Ojej. Straszne.
Myślę, że Izak by to od razu ogarnął.
To trzeba... Izak pewnie tak, by już zrobił triki na tym.
No, Izak by już na tym, wiesz, Oli zrobił.
Dobra, ty pokonam cię, głupia desko.
Ej, do mnie, desko!
Do mnie moja desko, okej?
Ej, weź, oj, Gimper, odejdź teraz stąd.